Siemano, witajcie, z tej strony Krzycha, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie, widzowie. Dzisiaj, dzisiaj wreszcie dzieje się ten bardzo wyczekiwany film. Film, który tak naprawdę, na który <laughs> myślę, że troszeczkę czekaliście. Sorry, że tak długo, ale widzowie, tak wyszło. Yy, tak wyszło, dokładnie. Na początek wakacji generalnie na streamach stwierdziłem, że można by było mm, zrobić Q and A i poprosiłem was o to, żebyście zadawali pytania. Kilka osób zadawało pytania, więc te pytania też dzisiaj będą, w sensie tylko dwa z tych, co jakby były miesiąc temu. Dlatego też osoby, które te pytania zadawały, nie będzie ich na odcinku, przepraszam. Ale jeśli to oglądacie, to wiecie, o co chodzi i wiecie, że to są wasze pytania. Mam nadzieję, że tak będzie. No ale reszty już będziecie wiedzieć, kto i jak y, jakby y, te pytania zadawał. Dlatego w sumie przejdźmy już do pierwszego pytania, ale na początku chciałem was jeszcze poprosić bardzo serdecznie o zostawienie subskrypcji, dzwoneczkiem, komentarza, łapki w górę, ponieważ zostały nam już tylko dwa subiki do wybicia stu pięćdziesięciu, tak, mamy sto czterdzieści osiem, więc fajnie by było. Generalnie cały Q and A to special z oka-, z okazji wbicia dziesięciu tysięcy wyświetleń kanału. Mega, mega dziękuję jeszcze raz. Ym, No i jestem obecnie na wakacjach, więc po prostu, y, format filmu w taki sposób jest, y, robiony. Mam nadzieję, że to wam przeszkadzać za bardzo nie będzie. No a ja już w sumie nie przedłużając, zapraszam do oglądania, a jeszcze pamiętajcie, trzynastego sierpień, y, otwarcie drugiego sezonu serii życia w naszym mieście, więc co, ja już tyle, ode mnie to tyle i widzimy się teraz, zapraszam do oglądania. A więc dobra, jeszcze tak na początku chciałbym ostrzec, że pytania nie będą jakieś poważne, bo wiecie, to nie jest poważny kanał. Y, Też ogólnie nie jestem jakimś wielkim, jakimś wielkim youtuberem, żeby po prostu sa-, same poważne pytania mieć, dlatego po prostu wybaczcie, wybaczcie, może tak zrozumcie, o, teraz. Więc lecimy w sumie do pierwszego pytania. Pierwsze pytanie brzmi: Pepsi czy cola? Okej, Pepsi czy cola? To jest takie bardzo chillowe pytanko. Nie wiem, czy wy, czy wy też tak macie, ale szczerze mówiąc, dla mnie, ja wolę kolę, już wam mówię dlaczego. Yy, według mnie, kiedy piję kolę, to jakoś wydaje mi się ona słodsza niż Pepsi, tak mi się wydaje. Yy, nie wiem, czy wy też tak macie, nie wiem, czy mi się wydaje, czy po prostu tak serio jest, ale według mnie jak jest końcówka coli, no nie? Yy, a jak jest końcówka Pepsi, to kola jest słodsza i według mnie to jest troszeczkę lepszy, tak w sensie lepszy smak, jest taki bardziej kolowy smak, nie wiem, czy to można tak nazwać, może dlatego, że po prostu no jest to kola, a nie Pepsi. Yy, no ja wolę ogólnie kolę, ale piję obie jakby napoje, piję. Jak jest kola i Pepsi, to faktycznie wybiorę kolę, ale jak jest tylko Pepsi, to mi to nie przeszkadza, że jest Pepsi. Jest Pepsi, okej, no to wezmę, nie mam z tym problemu. Po prostu, wiecie, to jest taka mała różnica smaku, yy, dla mnie przynajmniej, że naprawdę Nie ma co się na tym rozczulać. No więc co, lecimy do kolejnego pytanka. A kolejne pytanko yy, jest również, a jeszcze powiem od razu. Bardzo Ciebie, to, tą osobę bardzo serdecznie pozdrawiam, który dał, która dała pytanie Pepsi czy Cola. Na streamie to było tam z miesiąc temu, ale pamiętam to pytanie jeszcze, tak. Yy, mega Ciebie serdecznie pozdrawiam i sorry, że nie pamiętam, kto to <laughs> zrobił, ale przepraszam, że nie pamiętam, kto zapytał. Dobra, lecimy do drugiego pytania, też nie pamiętam, kto to zapytał, ale pod którymś z filmów już chyba z miesiąc temu też dał ktoś takie coś, yy, gdzie mieszkasz? To jest pytanie, widzowie, do które tak konkretnie nie odpowiem. Odpowiem tylko i wyłącznie w formie województwa. Mieszkam w województwie łódzkim i więcej dokładności wam nie powiem. Yy, no, myślę, że no po prostu zrozumcie mnie, no nie? Yy, prywatność. No i tyle powiem, a na ten moment lecimy do kolejnego pytanka. I to już jest pytanko od yy, jakiejkolwiek osoby, więc no. Znaczy, żeby było jasne, to, to też było od jakiejś osoby, ale już nie pamiętam od jakiej, ale też bardzo Ciebie serdecznie pozdrawiam, ta osoba. Yy, no i co? I jeszcze raz przepraszam, za nie, że nie pamiętam, kto to zadał to pytanko. Dobra, widzę, a więc lecimy. Jakbyś chciał zostać zwierzęciem, to jakim? Okej, pytanie jest od Kenterka. Kenterek, mega Ciebie serdecznie pozdrawiam, mega dziękuję za pytanko. Jeśli chodzi o to, myślę, że tylko i wyłącznie z tego powodu wy- wybiorę psa, ponieważ uwielbiam psy, co jest po prostu dla mnie czymś niesamowitym i mega, mega uwielbiam psy. A też przy okazji, gdybym trafił na jakiegoś mojego właściciela, myślę, że raczej yy, jeszcze bardziej utwierdza mnie to w przekonaniu, że chciałbym zamienić się w psa, jeśli bym yy, miał być jakimś zwierzęciem. Yy, myślę, że yy, myślę, że tak to wygląda i nie będę się bardziej rozczulał. Mega dziękuję jeszcze raz za pytanko i jeszcze raz Kenterek Ciebie bardzo serdecznie pozdrawiam. Yy, I lecimy do kolejnego pytanka od lol lololo lolololololo lololo lol lol jakoś tak, widzowie, który pyta, czy nagrasz kiedyś vloga? Vloga? Myślę, że raczej nagram, ale to już później, jak będę miał więcej subów, jak więcej osób będzie moje filmy oglądało i w ogóle, myślę, że to będzie dobry format. Na razie skupiam się w stu procentach na gamingu, ale mówię, myślę, że kiedyś w niedalekiej przyszłości może się to uda zrobić. W tym roku raczej nie, ale aczkolwiek zobaczymy, czy w tym roku. Wydaje mi się, że raczej nie. Ale zobaczymy, widzowie. Warto zobaczyć. Mega dziękuję serdecznie lolololololol za zadanie pytania. Mega Ciebie serdecznie pozdrawiam. I lecimy do kolejnego pytanka, którym jest już dwa pytanka od Ben Yes or No. Ok, ciekawa nazwa. Lecimy. Kim chciałbyś zostać w przyszłości? Myślę, że raczej tak w stu procentach nie mam yy, takiego zawodu albo zajęcia, którym chciałbym się zajmować w przyszłości. Byłoby to bardziej coś w stronę piłki nożnej szło, ale raczej jestem już za stary na to, żeby na przykład być piłkarzem, bo aktualnie nigdzie nie trenuję, trenowałem, ale zostawiłem, można powiedzieć to, więc wydaje mi się, że raczej, raczej nie. Na razie raczej nie, więc yy, myślę, że skupiam się, chciałbym po prostu, żeby ten, ten YouTube wypalił na razie. Zobaczymy później. Na razie w sumie już powinienem mniej więcej myśleć o zawodzie, bo jestem w takim wieku, w którym już tak naprawdę powoli zbliżam się do tego okresu, dorosło, okresu dorosłości, więc zobaczymy, co będę robił, ale na ten moment tyle. A drugie pytanko od właśnie Bena jest, ym, czy mam jakieś, czy masz jakieś fobie? Jeśli tak, to jakie? Yy, jeśli chodzi o fobię, to nie mam jakichś dużych fobii. Yy, myślę, że pff, raczej pająków się aż tak panicznie nie boję, żeby to można było nazwać fobią. Aczkolwiek bardzo, ale to bardzo yy, nie lubię ciasnych miejsc, czyli mam klaustrofobię, taką lekką można powiedzieć. Bo generalnie jak się wchodzi na przykład na jakieś rzeczy typu latarnia morska, jak na przykład dzisiaj wchodziłem, to raczej nie mam z tym problemu, gdzie jest dużo ludzi, ale strasznie na przykład bałbym się takich ciasnych miejsc typu jakieś jaskini, tak, jaskinie, gdzie się trzeba czołgać czy coś. Straszne, naprawdę. Na przykład czasem się, raz się bawiłem z bratem w chowanego i schowałem się za kanapą tam gdzieś i normalnie bałem się, bo mój brat przyciskał tą kanapę w moją stronę do ściany i strasznie się bałem, widzowie. Więc mam lekką klaustrofobię. Mega dziękuję za pytanka. Yy, aż dwa, będę sornął. Mega ciebie serdecznie pozdrawiam. Yy, no i co, lecimy do kolejnego, widzowie, pytanka. A to jest pytanko od Piotra J, no, moje stare konto. Yy, pewnie mój brat zadał pytanko, ale dobra, niech będzie. Kiedy yy, pokażesz twarz? Pierwsze pytanko, bo aż trzy pytanka zadał, o kurde. Dobra, kiedy pokażę twarz? I to jest pytanko, na które już w sumie... Yy, yy, jak, na które już w sumie jeszcze mój brat pewnie... Nie, no, popełnił jeszcze, widzowie, yy, błąd. Patrzcie, pokażę. Czyżby? Czy nie błąd? Bez kitu. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy. Jeśli chodzi o to, to w poprzednim Q and A już na to pytanie odpowiadałem, ale to było kompletnie nie to samo, ponieważ ja myślałem, że ja to za dwa tygodnie wtedy, nie wiem, czy pamiętacie. Ale nie, no. Myślę, że raczej twarzy na razie nie pokażę, nie mam tego w planach, więc raczej nie. Aczkolwiek zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, więc zawsze może się coś zmienić w moich planach, zobaczymy. Drugie pytanko od yy, yy, właśnie tego użytkownika to jest, ile masz lat? Nie powiem wam też tak samo jak z tym miejscem zamieszkania, ile dokładnie, ale powiem wam, w jakim przedziale wiekowym się mieszczę, dobra? To będzie całkiem mały przedział wiekowy, więc całkiem okej. Okay. Załóżmy, że nie wiem, od może dwunastu do piętnastu. O, proszę bardzo, dwunastu do piętnastu. W tym przedziale wiekowym się mieszczę, a na pytanie możecie sobie już sami odpowiedzieć. Yy, No, pewnie nie dokładnie, ale możecie strzelać po prostu. Gdzieś tak w tych, e, tych czterech, trzech latach się mieszczę, więc no. E, no i ostatnie pytanie od tego użytkownika to, czy masz dziewczynę? Pytanie szybkie, nie. Odpowiedź brzmi nie. Mega dziękuję za e, pytanka. Piotr J. Mega, mega ciebie serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za pytanka aż trzy. No i co? Lecimy do kolejnego i już zarazem jednego z ostatnich pytań. E, czyli pytanko od Sebixa. Sebix pięć siedem sześć pyta: brat cię bije? <laughs> E, <laughs> bo właśnie się ukrywam przed nim. Nie no, żartuję. Tak serio, jak był młodszy, to jak się denerwował, to mnie atakował, ale, ale teraz już jak trochę wydoroślał bardziej, to nie. Yy, teraz to nie już, nie? Wtedy to takie, wiecie, takie typowe bobasy, co się wkurzają, tak robił. A teraz to się tylko, wiecie, wchodzimy na ring, <laughs> czyli łóżko nasze i w rękawicach się bijemy na sportowo. Ale to na sportowo, bo akurat bardzo lubię sztuki walki, więc mój brat też, więc no. Ale tak to to nie. Takie trochę bekowe pytania, ale z drugiej strony poważne. Więc mega dziękuję za pytanie, Sebix pięć siedem sześć, mega ciebie serdecznie pozdrawiam. I przechodzimy do ostatniego pytanka. Yy, można powiedzieć tytułowego pytanka od Tomeku T V. Tomek, jak zwykle. Kto by się spodziewał? Dobra, więc lecimy. Yy, Tomek pyta, czy nagrasz kiedyś jakiś film z widzami? Okej, widzowie, to jest takie tytułowe pytanko. Ja już nagrywałem w niedalekiej przeszłości yy, taki film yy, z Szymo Pro X D, o ile tak. Yy, generalnie nagrywałem z Robloxa taki film, z Jailbreaka dokładniej tam. Jakoś chyba na początek wakacji albo, albo pod koniec roku szkolnego, więc całkiem niedawno w sumie, patrząc na to, że jest połowa wakacji ponad już. Yy, pff, nie mogę się do tego przyzwyczaić, że już wakacje się niedługo skończą. Naprawdę nie chcę tego, widzowie, nie chcę wracać do szkoły. Tym bardziej, że będzie to bardzo słaby rok dla mnie. Yy, nie wiem, daj, dajcie znać, czy dla was też. Ja sobie taki, można powiedzieć, rok wróżę, ale dobra. Yy, jeśli chodzi o film z widzami, to jest bardzo fajna akcja, ponieważ jeszcze w te wakacje chciałbym, potrzebuję dobrych aktorów generalnie. Do serii, uwaga, dobra, zdradzę, robię spoiler, uwaga, widzowie, yy, do serii Życie w naszym mieście, tyle że będzie to na komputerze, ponieważ mam bardzo fajne plany, bardzo fajny pomysł na to, więc jakby ktoś był jakimś dobrym aktorem i przedstawiłbym mu jego rolę, to zgłaszajcie się do mnie na Discordzie. Dam jeszcze o tym komunikat później, jak wrócę z wakacji. I myślę, że pod koniec wakacji będziemy działać, jeśli tylko jakieś chętne osoby będą. Yy, no i tak, to jest takie, można powiedzieć, coś takiego. Tyle chciałem powiedzieć. Yy, no i właśnie tak, nagram. A jeśli chodzi o taki oddzielny film, bo to będzie cała seria, znaczy no cała, no tam kilka filmów pewnie z serii, ale jeśli chodzi o taki cały film, myślę, że Też da się to zrobić. Może jakieś customy kiedyś zrobimy. No zobaczymy, widzowie. Zobaczymy. Yy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, ale to wiadomo, muszę mieć troszeczkę więcej subów, oglądalności, widzów. Ale ostatnio bardzo szybko <laughs> przybywa mi tyle wyświetleń. To jest, widzowie, hit. Prawie czterysta wyświetleń pod ostatnim filmem. Wow, no mega, mega dziękuję, widzowie, naprawdę. Mega wszystkich serdecznie pozdrawiam i Tomek, mega ciebie serdecznie pozdrawiam, dziękuję za pytanko. I to już by było na tyle, widzowie, z naszego Q and A. Niby krótkie, ale odpowiedziałem łącznie na jedenaście pytań, o ile mnie pamięć nie myli. Yy, no, będzie około trzynaście minut film trwał, więc bardzo, bardzo dziękuję z tego miejsca wszystkim, który, którzy zadali pytanie i również wszystkim widzom, którzy oglądali ten film i nie oglądali. Po prostu, którzy wspierają mnie w tym, co robię. Mega wszystkim dziękuję i w ogóle wszystkim mega, mega dziękuję. E, życzę wam wszystkiego dobrego i na ten moment w sumie, y, dla mnie możecie życzyć mi dobrego wieczoru i montowania filmu, więc no, myślę, że film, jak to nagrywam, y, pewnie za jakieś półtorej godzinki wleci, mimo że już jest wieczór, jakoś dwudziesta druga, ale dobra, widzowie, da się zrobić, dla widzów zrobię wszystko, więc dobra, mega dziękuję za wszystko, yy, życzę wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia, mega dziękuję za Q and A i mega dziękuję jeszcze raz z tego miejsca za wybicie dziesięć tysięcy wyświetleń na mojego kanału, naszego kanału, bo widzowie, wy też tworzycie ten kanał. No i widzowie, życzę wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.